Witam Was wszystkich w drugim odcinku naszego programu. Teraz będziemy pokazywać same słodkości, co się je na Wielkanoc. To znaczy baby drożdżowe, baby piaskowe, koleżanka nawet robi baba na majonezie, bardzo dobro, i baby trójkolorowe. Teraz wam powiemy, jak się to robi, przepis, a życzymy smacznego, jak je gotowe zrobimy, to będziemy wszystkie kosztować. No, pierwsze do miski koleżanka da masło, bo aby było tłusto, ta babka musi być taką fajną.
Masło.
Teraz do tego masła ja będę dawała po jednym jajku, a ona to będzie cały czas ucierać. To ci pomoga. Czekaj, ci zatrzyma ta miska, ty ucieraj. O, widzisz, jak to fajnie pójdzie. Dobra, wciepaj te jajko, to się to rozleci. O, widzisz. No. To musi być ucierane masło z jednym jajkiem.
Daj cukier.
Potem ja dej cukru. No i się ucierał, i się ucierał. I zaś to mamy jajko i to się wszystko fajnie nam połączy. No, ucieraj, ucieraj trochę. Nie jadłaś śniadania?
Tak, cukru jeszcze.
Ja daj cukru. Jajko czyste. No. Fajnie, widzisz, jak ci to idzie. Dzioł, choroba będzie nasza. No. Jeszcze daj trochę cukru. Bo to musi być słodkie. Masne i słodkie. Tak.
Czy jajco dać jeszcze?
Nie, nie, już styknie. No, czekaj, to ci wezmę. Czekaj, ci to wezmę. Nie nożem, czekaj, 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 nożem ci to sam pościągam. O, z tego tłuczka. Bo teraz wszystko robią blenderami, mikserami. A my to jeszcze takie tradycyjnie robimy tłuczkiem. Proszę. Firlej. No. Firlej, firlej. Nie patrz na No, dobra, teraz już to ma fajnie umieszane, fajnie to ma połączone. Teraz damy mąka i proszek do pieczenia. Po naszemu bakpulwer, żeby ta babka wyrosła. Do drożdżowej to babki się daje drożdże, a do takich piaskowych się dało bakpulwer. No i mieszaj. Moja babcia zawsze go dała, ty się naucz w końcu piec drożdżowe ciasta, bo ty na bakpulwer to takie jest byle jakie. No i tak jak się nauczyła drożdżowe ciasta piec. I baby pieka, i kołocze pieka. No, bo drożdżowe ponoć jest najzdrowszy. No widzisz, jeszcze troszkę, Halinko, i, i już będzie. Do tej babki możemy do połowy dać kakao, ale my teraz zrobimy całą żółtą, będzie cało piaskowo. Możemy dać i cytryna, to będzie smak cytrynowy. No, Linko, jeszcze mąki?
Dosyć.
Dosyć mąki. No, mamy to już wyfyrlane, ja to i poprawia, żeby to było, że to zrobiła jo. Tak, o. Ja to zrobiła i pięknie teraz do formy się to wleje. I będziemy czekać czterdzieści pięć minut, aż się ta babka upiecze. No, dziękuję.
Dzięki.
Teraz chcemy wam pokazać ta babka, co my firlały, to tu jest już gotowo. Tak wygląda ta babka piaskowo. Bo już jest udekorowano, posypano pudrem, cukrem. Koleżanka, tu jest babka drożdżowo z rodzynkami i z cytryną w środku. I bo koleżanka ją teraz fajnie udekoruje, żeby ładnie wyglądała. Do jej taką białą sukienka. Bo ja lukieru mało, to używam, wola proszkiem do, albo cukrem, pudrem posypać i też fajny efekt ma. Następnie tu mamy babki. Co jest ta babka? Zaraz wam pokażę, ta trójkolorowo. Obećcie, jako jest piękno. Ma trzy kolory, tam jest kakao, mak i kisiel różowy.
Kisiel.
A następna babka, nawet byście nie uwierzyli, to jest babka z majonezem. Zobaczcie, jak ona jest puszysto. Zamiast masła daje się majonez. Bardzo ładnie wygląda i bardzo dobrze smakuje. Teraz wam te babki pokryjemy, pokażemy jak, bo te widzicie, jak to wygląda w środku, ale wam pokażę ta drożdżowo, jak wygląda w środku. Chcę się pochwalić, bo ją piekła. <laughs> O, proszę, to jest drożdżowo ciasto, drożdżowo babka, rodzynki tam się w środku, nie wiem czemu tak wyszło mało, ale zaraz wam ukryję jeszcze. No, to jest babka, co moja oma zawsze go dała. Dziołcho piec drożdżowe ciasto, bo jest zdrowe. No, smacznego wszystkim życzymy. Teraz zróbcie bąkawa z mlekiem i zajadajcie nasze cudowne babki. Dziękuję.
Proszę. Proszę. Patrzysz, chcesz drożdżową? Aha, z majonezem teraz, a z majonezem.
Teraz jest.
Jak ona smakuje, naprawdę nie czuć tego majonezu.
To. To weźmiemy później jeszcze złożymy.
Język uciekł do ząbków.
Proszę.
Teraz mruczą jak
Nie.
Niebo w gębie.
Kawa się zrobić.
nagrywa.
Niebo w gębie ciągle.
Kto jeszcze nie ma?
Majonezowej to nie ma.
Ja se wezmę w tym większym kąsku, nie kroj już tego.
Tym całym ja.
Cały mu dawaj.